Kochani, dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy. Jak dobrze wiecie, albo i nie wiecie, nie ma w Polsce większego fana smoków ode mnie.
Ja.
Może ona. I wcale nie świadczy o tym na przykład ta metrowa figurka smoka, okej? Ani samochód z rejestracją G1 Smok, ani nawet nazwa kanału Smoczy Dlatego napisała do nas firma, która również jest powiązana ze smokami.
Duet.
A jest nią, uwaga, MSI, który poprosił Czugę, aby przygotował piękny, niesamowity, customowy komputer właśnie w smoki. Jak przyjrzycie się jego wnętrzu, zawiera on te piękne, majestatyczne stworzenia. Jest on cały oświetlony na czerwono, a jego wnętrze wypełnia prawdziwa wręcz bitwa pomiędzy... To są templariusze chyba, nie?
Chyba tak. Chyba tak.
Templariusze? Czy krzyżacy? Czy Jan III Sobieski miał smoki? <laughs> No ale w dużym skrócie jest to naprawdę niesamowity custom, który absolutnie zasługuje na uwagę. Zwłaszcza, że tak pięknie fituje do Drogona, który jest tuż obok. To nie jest wspaniałe? I jak już to przedstawiliśmy, to dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy. I to daje nam pole do zrobienia naprawdę niezwykłego odcinka, który, uwaga, będzie składał się z trzech segmentów, w którym to będę z Anielą rywalizował. Także masz przerąbane. Przykro mi.
O nie, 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 nie.
A osoba, która wygra każdy z tych segmentów, otrzyma punkt. Challenge pierwszy. Minecraft. Naszym zadaniem będzie wejście na serwer i odwzorowanie tego komputera z jak największymi detalami w ciągu 15 minut.
Detale i 15 minut to się nie łączy, wiesz o tym.
Dobra, dostaniesz 18. Czyli teraz musisz mu się przypatrzeć, jak tylko się da.
A mogę zdjęcie zrobić?
To będzie oszukiwanie, ja nie robię zdjęć.
Ale ty masz tutaj to u siebie!
Co z tego? <laughs> Dobra, porób sobie kilka zdjęć, a ja już wchodzę na serwer. Fotki porobione?
Tak.
To słuchaj, to jest twoje miejsce do budowy.
To?
No tak, no to. I co? Nie podoba ci się? Nie podoba ci się? Co? Co? Chcesz się bić? Dobra, to to jest twoje miejsce do budowy. Ja będę budował za wzgórzem. Mamy 15 minut. 3, 2, 1, start.
Jezus, to będzie ciężka rywalizacja.
Ja pierwsze co robię, to wywalam te wszystkie drzewa, żeby sobie miejsce zrobić.
A ty zajmujesz generalnie sporo przestrzeni. 15 minut to nie jest wcale tak dużo, wiesz?
No tak sobie właśnie zdałem sprawę, bo jeszcze teren wyrównuję.
Jesteś trochę głupiutki z tym czasem, no ale czego się mogłam spodziewać po youtuberze milion subskrypcji.
Mati, możesz na chwilę wyłączyć aparat? Ja muszę zrobić przemoc. Dobra, to tak. Jak to będzie? Aha! 48 bloków.
Co? Jakie 48 bloków?
Nie interesuj się. 4, 6, 4, 7, 4, 8. Dobra, jest długość. Okej.
Ale to tak całą bryłę robimy, co nie?
Nie, samą kartę graficzną możesz zrobić, Aniela. Ile? What the hell? Jaki on jest duży? Tyle aż? Naprawdę? Co jest grane?
Dobra, powiedzmy, że no generalnie powinien być grubszy.
Pow, Aniela wybierającego sobie idealnego partnera.
<laughs>
To się zgadza, ale faza.
A co ty robisz co do centymetra?
Może? Ja chyba przerąbałem skalę, wiesz?
Tak. O! A!
Jak się robiło niewidzialne ramki, pamiętasz?
Mogę ci dać jedną, jak chcesz.
Jezus Maria, ale ty już masz dużo zrobione.
Nie patrz, nie patrz tam.
Ty, jest niewidzialna, ale super. Aha, tu spada, kurde. Shit, to nie wyjdzie! Jaką to ma głębokość?
Oj, minutnik.
<laughs> Jakim cudem to jest niemożliwe?
Ile dodajemy? 15 drugie?
Niech jest 15.
Dobra, pod takim kątem, ty trochę tu, ty totalnie w tą stronę.
Boże, jak ja nienawidzę budować, jestem taki useless, jeżeli chodzi o budowanie, że to jest dramat. Ja naprawdę zrobiłem za dużą skalę. Bo ja zrobiłem coś takiego, że 1 centymetr obudowy to jest jeden blok.
Tak myślałam, że coś takiego <laughs> zrobisz, że jesteś chory.
A potem sobie zdałem sprawę, że obudowa ma pół metra. <laughs> Więc ja muszę zrobić 49 razy 43 razy 23. Czysto hipotetycznie muszę zająć się ponad 48 tysiącami bloków. Co ja zrobiłem najlepszego? Co za idiota! Też masz tak, że bardziej starasz się skupić na tych customowych aspektach, aniżeli samym komputerze?
No, w sumie to tak, no w sumie komputera to ja nie mam, nie?
Rozumiem. To mamy ten sam problem. <laughs> Co? Gdzie ty kurwa zła? Co ty? Wracaj!
Co się dzieje?
No bo w środku w obudowie masz takich templariuszy, nie? No i oni zaczęli <laughs> zwiewać mi sobą. Gdzie wyłazicie? Nie! Won od tej krawędzi! Out! Tam na górę, już! Wypierdzielaj też! Sio! No gdzie łazisz? No on mi No nie wytrzymam. Dobra, postawię ich na sam koniec.
Oj!
Co, już?
Tak.
<laughs> Nie. 15 minut?
Nie, ostatnie 5 minut i w dupie.
No jakie 5 minut? Już było 8!
5 minut! 5!
Nie!
Tak! 10 minut.
Dobra, ja wyłączyłem Majka, żeby ona mnie nie słyszała. Ja muszę zrobić mniejszy komputer, bo ten duży nie ma sensu. Ja go nie zdążę zrobić. <laughs> Jakie to będzie głupie, przecież ona mnie zatłucze śmiechem po prostu. No, totalnie go przypomina, ty 11 na 10, ja pierdzielę. Dobra, mój <laughs> projekt zapasowy jest skończony.
Zapasowy projekt?
Zapasowy projekt. <laughs> Przestań się cały czas zastanawiać, co ja robię. On cały czas robi, chodzi i robi ho, ho.
Okej, jak przymknę jedno oko, potem kolejne, a potem wszystkie, to w sumie jestem blisko.
Wypierdalaj stąd, co ty tu robisz? No nie wytrzymam zaraz!
20 sekund.
Przestań!
15, 3, 2, 1.
Och, kurde.
Amen!
To co, może zaczniemy od twojego komputera? Nie gadaj, że ty zbudowałeś... Nie, no co? Żartujesz, że aż tyle zrobiłaś.
<laughs> Zobacz, a widzisz ten pasek RGB tutaj, jak się mieni?
A bo to jest karta graficzna.
Tak.
I ty na karcie graficznej! Nie gadaj.
<laughs> A co, zobacz to jest logo MSI-a.
I zrobiłaś rycerzy jako standy. To oni ci nie uciekają, jak oni są standami.
No nie! Ja się zastanawiałam, dlaczego właśnie to zrobiłeś tutaj, kurczę.
No ja tam dałem villagerów, oni mi zaczęli uciekać. I ty jeszcze poszłaś na tyle daleko, że jeszcze zrobiłaś to drzewko, które specjalnie jest umieszczone przy wentylatorze.
I tutaj jeszcze miał być RAM generalnie tu.
Run? A RAM! I faktycznie to jest ten górny smok. Mam wrażenie, że on jest trochę za duży względem tego, który jest w kompie.
No wiesz, ciężko jest z kloca zrobić smoka.
Mama też mi tak mówiła całe życie. Dobra, to jest twój komputer w takim razie. Możemy iść zobaczyć mój. Dobra, no więc tak, to jest ten projekt, który miał być skończony, ale nie jest skończony. W sensie, słuchaj, jak ja bym dostał jeszcze na przykład 2 albo 3 godziny.
To by było super!
Ale tak, jako że po drugim dodaniu czasu zdałem sobie sprawę, że raczej nie zdążymy, to zrobiłem mini komputer, który konkuruje z twoim. To jest moje oficjalne <laughs> zgłoszenie. Są rycerze, są smoki, jest custom, tak?
No... Gdzie jest karta graficzna? O.
Ja bym na to nie wpadł na przykład.
Ale widzę, że wpadłeś na ten sam pomysł ze smokiem. <laughs> Logo to logo, nie?
Dobra, nieważne. Zdaje mi się, że tą konkurencję wygrałaś.
Gdybyś naprawdę miał jakieś 50 godzin, to ja wiem, że to by było świetne. Ale z racji, że nie mieliśmy 50 godzin, to trzeba było się, Kacper, skupić na czymś małym, ale nie aż tak małym. <laughs>
No ale co ja miałem lepszego zrobić? To patrz, jakie fajne.
O, twój villager ucieka.
Dobra, to co? Ozdo 1, Kacper 0. Runda druga.
Yeah.
Słuchaj, wygrałaś pierwszą część, teraz będzie trudniej. Nasz drugi segment odbędzie się pod opieką smoka. W studio MSI, gdzie zbudujemy komputer, taki jak ten.
Jak?
To już nie mój problem, jak ty sobie poradzisz, słoneczko.
To jest nie fair, bo ty tą grę znasz? Ja nie.
A jeśli chodzi o kompa, to jest on złożony z obudowy MSI MAG Pano M100R w kolorze białym. Jako procesor mamy tutaj AMD Ryzen 7 7800X3D, osadzonego na płycie głównej MSI B650M Project Zero. Jeśli chodzi o chłodzenie, jest to ponownie MSI MAG CORELIQUID E360 w kolorze białym, który fituje idealnie z białą kartą graficzną GeForce RTX 4070 Ti Super. Jest to 16 GB wersja Gaming X w kolorze białym, w wersji Slim. Do tego dochodzi zasilacz MSI MAG A850GL w wersji ponownie białej. Do tego dysk MSI Spatium M482. Jest to dysk NVMe na M2 w wersji 1 TB. Oraz do tego ładne mieniące się na RGB kości RAM Patriot Viper Venom. Są tutaj łącznie 32 GB na 6000 MHz w wersji DDR5. Czas start. To tak, zacznijmy od tego. Musimy wziąć obudowę MSI-a. Nie było żadnej białej. Spoko, nie przeszkadza, pomalujemy ją.
O, widzisz? Tu jest malowane, buja, wszystko będzie białe. Dobra, ja jestem zadowolony, może być. Kładziemy go. I teraz tak, co ten komputer ma? Smoków pewnie nie będzie w środku, ale to nie przeszkadza. Tutaj pewnie nie będzie dokładnie takiej samej płyty głównej. Nie, to nie będzie, tej płyty głównej akurat nie będzie. Dobra, płyta zainstalowana, to nie jest dokładnie ta sama, ale to nie przeszkadza. Wrzucony, rewelacja. Do tego byśmy wzięli jak najbardziej białą kartę graficzną. To nie jest rasizm. Dobra, karta wrzucona.
I ja będę musiała pobić twój czas?
Tak. Pamiętajmy o paście.
Pasta?
Tak, jest potrzebna. Chłodzenie. MSI. Dobra, dajmy takie. Ty, no jakoś to zaczyna wyglądać. Jaki to jest RAM? RGB. Dobra, wiem wszystko.
<laughs> Co do cholery, chłopie, znajdź Boga! Dotknij, kurwa, trawy! Umyj się czasami!
<laughs> Zejdź ze mnie! A, brak urządzenia rozruchowego. Może ja bym system na przykład zainstalował. No, dawaj, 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 dawaj. No jak nie ma dysku? Idzie. Stop.
<laughs> 6 minut 30 sekund i 98 sekundnych.
Niestety nie było tej obudowy, którą bym chciał. Ta nie jest tak ładnie przeszklona, jakby mogła być. Tej karty graficznej też nie było. Tej płyty głównej też nie było. W zasadzie nie było nic. Praktycznie nie było nic z oryginału. Na pewno nie byłoby smoków. Na pewno nie byłoby tych żołnierzy, którzy atakują smoki. Żebyście zdechli wszyscy. Nie było tej całej dioramy. No generalnie widać, że nie robi to komputera, szukaj, nawet nie jest podobny. <laughs> Teraz ty.
Ale weź, gościu, znajdź Boga, co ja? Ja nawet nie wiem, co się klika!
3, 4, start.
Kurde!
<laughs> Nie panikuj, Aniela!
<laughs>
Nie panikuj!
Ja wezmę tą, bo tak.
Widzicie, to jest to zdecydowana kobieta.
<laughs> Chyba nie tak. O kurde. Cofnij, cofnij, cofnij.
Nie no, zostaw jak jest, jest super. Nie śpiesz się tak, bo się potkniesz.
Kasper.
<laughs>
Co to jest? <laughs> Jak dodać tutaj rzeczy?
Zainstaluj.
Okej, dobra, cicho. <laughs> Zacznę od czegoś, co rozumiem. No ta jest chyba biała dosyć.
Jedyne kryterium.
Zainstaluję teraz pamięć, żeby pamiętać o mojej porażce.
To ja, Templariusz! Wow! Będę teraz atakował kamerę.
Nie wiem, gdzie to się instaluje. Możesz przestać mi tutaj!
No, dobierz jakąś, dawaj.
Tak, oj, muszę...
<laughs> Możesz taką zainstalować, bo tu masz taką osłonkę, musisz ją wykręcić najpierw.
Ale co ja mam teraz zrobić?
Usuń.
A, co za głupek coś takiego wymyślił.
Wykręciłaś płytę, kurwa!
No nie mów, no mi nie mów takiej rzeczy nawet.
Odkręciła nie tą kratkę! Nie wytrzymam z nią po prostu.
No zobacz, załączyłam, już działa. Gdzie, a czemu pasty nie mogę nałożyć?
Ty chcesz dać pastę pod procesor?
To się dawało na procesor? Nie pamiętam takiej... Czekaj, czemu teraz nie mogę?
<laughs> Nie, tam nie ma!
A bo tutaj są już.
Musisz front obudowy odkręcić, żeby dać tam wentylatory.
Kto to?
Odkręć ten front!
Kto? Nie, na górę chcę. Tak sobie wymyśliłam. Tam jest na górę, więc idzie na górę. No przecież musi być blisko podobnie, nie? Co z tego, że te sznurki idą w zły kierunek?
Jakie sznurki?
No w te kable!
To są kable.
<laughs> Dobra, niech będzie coś takiego.
A ty dawałaś pastę termoprzewodzącą?
Nie. Czekaj, a jak się ją tam spuszcza?
Chciałabyś usunąć chłodzenie i ją
No nie mów mi tak!
Już starczy.
Chciałam zrobić, wiesz.
To teraz zasilanie. Działa, widzisz? Teraz co robisz RGB? Skopiowała ode mnie.
Wybierz wszystko? Szybko.
Stop.
Boję się, jaki miałem czas.
Zabrakło ci 13 sekund. Jakbyś miała dwa razy więcej ode mnie. Słuchaj, generalnie jakbyśmy już nie liczyli czasu, nie? To mam wrażenie, że kurczę, mój może być jednak troszkę bardziej podobny.
Czemu? Dlaczego? O, widzę.
Co widzisz?
Ty masz te pędzle tutaj w dobrą stronę ci idą nawet.
Jakie pędzle?
Tu sznurówki.
Pomijając kwestię, że generalnie pomyliłaś producentów i nie wszystko jest tak, jak powinno być,
A to był przypadek, bo ja nie umiem. <laughs>
to chyba śmiało możemy uznać, że jest 1-1.
Ja no nie.
Nie wygrałaś tej konkurencji.
Czemu? <laughs> Z moją zerową wiedzą ja się tak nie bawię.
Dobra, jest remis. Czekaj, co tu się... Raz, dwa... Co tu się... Gdzie jest komputer? Aniela, co tu ma być?
Zagraliśmy w twoją grę. Teraz zagramy w moją.
Serio? Jesteś aż tak zazdrosna za to, że umiem lepiej składać komputery MSI?
Jesteś tak bardzo zazdrosny, że potrafię lepszego kloca postawić w Minecrafcie.
Ale to był... Dobra, jeden...
A!
Cicho. 1-1 w takim razie. Kto teraz wygra, ten zgarnia wszystko.
Jestem teraz szpiegiem. Jeśli wykonam każde zadanie z mojej listy, komputer jest mój.
O matko, jak to się grało?
Jezus Maria, nienawidzę tej mapy!
Nie! O co tu chodziło? Banana bread? Chyba cię mam. Znalazłem cię.
Nie, nie znalazłeś.
To chyba jesteś ty.
Zastanów się dwa razy, dobra?
Dobra, zastanowię. Nie cholerę, to nie będziesz ty. Co tu się stało właśnie?
Ciężko, co? Mi też jest ciężko.
Co jest grane? A może?
<laughs>
Nie, to był cywil!
No oczywiście, no easy, no ty ty się tej Fiony przyczepiłeś, słuchaj.
No bo była sus! Ja zacząłem ją podejrzewać, to nagle poszła sobie w jedno miejsce. Nie, mój smoczy komputer, nie może tak być, on musi wrócić do mnie. Jeszcze raz.
Niech się gra zacznie ponownie.
Czekaj, która ty będziesz? Jezus Maria, nie pamiętam, jak to się grało. Ona jest sus, nie podoba mi się. Krzywo jej z oczu patrzy i ma taką kropkę na czole jak ty. Czy to ty?
Ej, ja nie mam kropki na czole, nie hejtuj mnie.
Podmieniałeś już figurki może?
Nie wiem.
<laughs> Co to znaczy, nie wiem. Co tu się dzieje? Kim ty jesteś?
<laughs> Kurde, nie wiem, czy mi się uda, wiesz?
Zostało ci 40 sekund. Dobra, 20 sekund.
A, kurde, bele.
Mam podejrzanego.
<laughs>
To był szpieg! Czy on był przy oknie?
Ja byłam przy oknie.
On był przy oknie i wyciągnął zegarek. Ja myślałem, że zegarek wyciągnie NPC, bo zegarkiem można czas sobie dodać, a ten czas się nie dodał.
Tak, bo można sfejkować dodanie czasu.
Dobra, kogo my tu mamy? To nie będzie on, to nie będzie on. To jest ambasador. Chyba namierzyłem. Strasznie zamilkłaś.
Czemu miałabym zamilknąć może przez to, że właśnie zbugowałam ambasadora.
Nie, żebym miał pewne podejrzenia. Aniela.
Zbugowałam właśnie ambasadora.
Były dwie głowy, a teraz nagle jest jedna głowa. Wiesz coś na ten temat?
Nie mam bladego pojęcia wyjątkowo.
Aniela, masz 3 sekundy, żeby się przyznać.
Kacper, nie przyznaję się do żadnej zbrodni, którą mi zarzucasz.
3, 2, 1.
Nie.
Widzowie, udało się. Zrobiłem to. Odzyskałem kompa. Uwaga! Kochani, pamiętajcie, że komputer, który tu widzicie, to jedyny w swoim rodzaju custom przygotowany przez Czugę dla MSI. Fituje on dosłownie idealnie, bo ma idealny smoczy styl, którym się w 100% utożsamiam. Zresztą jak spojrzycie na te malutkie smoki, to on idealnie fituje do tego wielkiego. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować firmie MSI za sponsorowanie tego odcinka. Przygotowali naprawdę nieziemskiego kompa, którego chyba niestety muszę odesłać, ale bardzo bym chciał, żeby został tutaj. On jest piękny. No zresztą popatrzcie na niego jeszcze raz, na te wszystkie smoki, na tych rycerzy, na tą całą wspaniałą przygotowaną dioramę. No to jest po prostu piękne. I teraz tak, nie jestem pewien, czy na kanale Czugi będzie już film na temat tego komputera, ale jeśli tak, to na pewno pojawi się on w tym miejscu. Jeśli natomiast nie, to możecie zobaczyć tutaj poprzedni film, który zdecydowanie warto obejrzeć. A tymczasem widzimy się w kolejnym. Jezu, to jest piękne. Cześć.